Dzisiaj przeżywamy wielką uroczystość Matki Bożej Królowej Polski, rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja oraz modlimy się w intencji druhów strażaków z całej gminy Złota. A więc przed rozpoczęciem Eucharystii rozpoczniemy tę naszą uroczystość hymnem państwowym. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co na nocach przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz Matko Polski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Drodzy bracia i siostry, bardzo serdecznie witam Was dzisiaj w uroczystość Matki Bożej Królowej Polski i w naszej świątyni na sprawowaniu Najświętszej Eucharystii. Pragnę powitać z całego serca wszystkich, którzy przybywają do naszego kościoła, aby dzisiaj modlić się przez wstawiennictwo świętego Floriana, patrona Straży Pożarnej, druhów strażaków, w intencji tych wszystkich, którzy strzegą naszego bezpieczeństwa, dbają o nasze bezpieczeństwo, którzy chronią nas przed pożarem, przed różnymi niebezpieczeństwami.
Przez wzrok modlitwa serca mnie, jak skrzydeł cień do ciebie w górę. Nie boję się, że miłość to przeminie.
Ojczyzna. Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega Innym, aby wszystkich ogarniać. Przeszłość dawniejszą niż każdy z nas.
Ziemi złota znów, niedawny poczęć nowy. Polski my naród, polski lud, królewski ślub piastowy. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży ponad nas. Zbawiem zawsze.
Chciałem podziękować serdecznie księdzu Grzegorzowi. Wspaniałym słowem obłaskał wszystkich. Ja nie zauważyłem żadnego pominięcia, żadnego potknięcia. Serdecznie dziękuję za te piękne słowa i proszę o kontynuację naszych uroczystości. Idziemy wszyscy pod pomnik, pod nasze symboliczne miejsce pamięci. Złożymy kwiaty, zapalimy znicze.
Panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie ma takiej wioski, ani takiej chatki, żeby nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Szanowni Państwo, spotykamy się w naszym symbolicznym miejscu, które wskazuje właśnie miejsce upamiętnienia różnych zdarzeń. Czy to jest z okresu II wojny partyzanckie, ale w każdym razie jest to nasze miejsce pamięci i w tym miejscu spotykamy się, aby uczcić nasze potwierdzenie tego, że jesteśmy Polakami. Szanowni Państwo, pod biało-czerwoną zbieramy się I ta biało-czerwona winna nam towarzyszyć zawsze, niezależnie od tego, czy nam się podoba dzisiejszy, teraźniejszość, czy nam się nie podoba, my jesteśmy Polakami. Możemy wyrażać swoje zadowolenie i nie. Szanowni Państwo, łączą się dzisiaj dwie imprezy. Jest to Święto Konstytucji 3 Maja, Narodowe Święto Konstytucji 3 Maja i również Dzień Strażaka, czyli świętego Floriana, patrona wszystkich strażaków. Konstytucja powstawała w sposób trudny, dziwny i świętujemy ją, bo to był pierwszy ruch w obronie Rzeczypospolitej. Pierwszy zorganizowany, ale niemniej jednak sposób jej uchwalenia był dziwny, bo nie zapoznano nikogo z treścią, spowodowano uchwalenie, niektórzy pierwszy raz z tekstem się zapoznali. Konstytucji Polska miała kilka, ostatnią mamy z 97 roku. Szanowni Państwo, powstawała w bólach. I trzeba przypomnieć, że Konstytucję 3 maja robił nasz ziomek, mieszkający ksiądz urzędujący w Krzyżanowicach, Hugo Kołłątaj, a obecną konstytucję tworzył mój nauczyciel ze szkoły średniej, który był zastępcą przewodniczącego Komisji Konstytucyjnej Sejmu Rzeczypospolitej, Zgromadzenia Narodowego Rzeczypospolitej. Przewodniczącym był Aleksander Kwaśniewski, ale on miał inne obowiązki i wszystkie sprawy związane z uzgadnianiem każdego słowa i każdego artykułu prowadził nieżyjący już Stefan Pastuszka, który często odwiedzał tutaj naszą gminę. Szanowni Państwo, dzisiaj można powiedzieć, że konstytucja ma wady, ma jakieś niedoróbki, ale utworzenie nowej to jest bardzo trudny proces. I tak jak twórcom Konstytucji 3 maja, teoretykom nie brakowało nic w tworzeniu, tak brakowało im wiedzy politycznej. A polityka, szanowni Państwo, to najkrócej można powiedzieć, to jest takie działanie, kupowanie głosów ludzi biednych za pieniądze ludzi bogatych. I tego zabrakło twórcom. Nie mieli kontaktu, nie mieli przełożenia na społeczność Polski tamtejszej. Mówi się o tym, że konstytucja szanowała wszystkie stany, szanowała chłopów. Państwo przejęło patronat nad chłopami. Gdzie wtedy byli chłopi? Tych chłopów było naprawdę niewiele. Były wsie królewskie i wsie dworskie. W dworach, wiadomo, służba mieszkała w czworakach i byli chłopi pańszczyźniani.
Wtedy właśnie w 1791 roku większość to byli chłopi pańszczyźniani. Wsie królewskie na naszym terenie to Miernów, Będziaki, wcale nie różniły się od pozostałych. Nie różniły się. Chaty pod strzechą i po prostu biedota. Także pierwszy dokument, który zauważył chłopstwo, to była Konstytucja 3 maja i chwała jej za to. Szanowni Państwo, żyjemy w okresie przemian i świętujemy przeważnie upadki. Przeważnie niepowodzenia i upadki powstania, które zakończyły się niepowodzeniem. Natomiast zwycięstwa, a były takie, zwycięstwa nie zostały nigdy wykorzystane. Tego nam Polakom brakuje. Tak Sobieski spod Wiednia wrócił z niczym, tak po 90 roku, z takim wielkim entuzjazmem odzyskana wolność i do dzisiaj nie możemy się ukształtować. Nie możemy się ukształtować, poróżniliśmy się. Zawsze Polacy byli uznawani na świecie za pracowitych, życzliwych, gościnnych. Doszliśmy do tego teraz, że zamykamy się w domu, nikt z nikim nie chce mieć nic wspólnego. Róbmy wszystko, aby to zmienić. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Tak, więc nie pozwólmy, aby Polska szła niewłaściwym torem. Wszystkiego najlepszego druhom strażakom z okazji Dnia Strażaka. Cieszę się bardzo, że licznie przybyli, bo wy jesteście ostoją tradycji, obyczajowości na tym terenie. Wy niesiecie jednostki, mamy stuletnie, 90-letnie, wy to niesiecie ze sobą w naszej wsi. Cieszę się bardzo, życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, ale tych życzeń już tyle ksiądz proboszcz dzisiaj przekazał, że ja tylko potwierdzam, że życzę tego samego. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o złożenie teraz symbolicznego znicza pana wójta i pana przewodniczącego. W następstwie bardzo proszę złotowianki też niech złożą symboliczny znicz. Bardzo proszę o złożenie wiązanki kwiatów przez zespół placówek oświatowy na czele z panią dyrektor Marią Warzechą.
Bardzo proszę druhów strażaków o złożenie symbolicznej wiązanki kwiatów.
Oddziały baczność! Delegacja OSP do złożenia wiązanki wystąp. Oddziały spocznij!
Bardzo dziękuję wszystkim delegacjom złożonych kwiatów. Bardzo proszę dowódcę uroczystości druha Artura o odprowadzenie pocztów sztandarowych.
A ja zapraszam wszystkich na piknik strażacki do remizy.
Oddziały baczność!